Dzień dobry! Stan mojej miny nie jest spowodowany tym, nie jestem dzisiaj aż tak opuchnięty. Po prostu jestem zły, moralnie, po ludzku jestem zły i no mam jakiś tam problem. Znaczy mam go w sumie tutaj na wyjeździe od dwóch vlogów, bo gdzieś tam wiecie, że komuś gdzieś tam pomagam, kogoś tam mam u siebie i tak dalej i wyszło mi to bokiem, nie? I to takim mega bokiem mi to wychodzi, więc jakby tego nie chcę poruszać. To co, plan na dzisiaj? Jest już późna godzina, bo 9:30, wstałem o 8:00, byłem nad łowiskiem i dzisiaj bez węgorza. Natomiast gdybym wytrzymał i siedział, pewnie ten węgorz byłby, bo jeden zestaw mi się zerwał całkiem. Rozwinęło mi dużo szpuli i tyle, więc tu są węgorze, tu są po prostu węgorze. No to dobrze, no nie w tom, to w tom, no jakby satysfakcja jest. Dzisiaj też vlog taki z wieloma przemyśleniami starego człowieka w lesie. Oczywiście starego to jest cudzysłów, bo jakby totalnie nie o to chodzi. No i dzisiaj może jest ten dzień, gdzie poza toaletą w postaci mokrych chusteczek stary wejdzie do wody i się wykąpie. Tylko woda ma 16 stopni, może maksymalnie. W nocy spoko. No poza tym, że się zaturlałem do namiotu. Jeszcze z chwytakiem rozmawiałem wczoraj na wideo chyba z godzinę i tak dalej, więc żeśmy razem sobie podrinkowali. No i tak to wygląda, słuchajcie. Nie no, jakby, kurde, szczerze, jakbym mógł, to bym tutaj został na dużo dłużej. Po prostu tak budzić się co rano to jest coś pięknego. W czasy za 100 zł. Tydzień. <laughs> Ach, niesamowite. No dobra. Czas zrobić kawusię. Ua, przepraszam. O, jedno oko masz bardziej podpuchnięte niż drugie. Życie. Powerbank jeszcze mi starcza. Proszę. Naładowanie GoPro, naładowanie telefonu. Czyli jeszcze wszystko obliczyłem sobie tak, żeby było ok. A jeszcze zostawiłem sobie rezerwy na 2 dni. Może by tak nie wracał. Tylko żarcia nie masz na tyle. Najgorzej. Chyba odkrywam w sobie nowe swoje cechy jakiegoś pedantyzmu, bo nie mogłem domyć wczoraj garnuszka. Więc siedzę i zamiast robić kawę, to będę go czyścił.
Nie wiem. Nie poznaję łysego. Łysy, halo, co się z tobą stało? Życie. Czysty garnuszek to smaczny garnuszek. Perfekcyjna pani domu w pizdu. A, najgorzej. No ale trudno. Tak mi się coś włączyło. Czy ja wczoraj mówiłem, że będę dzisiaj bardziej odpoczywał i tak dalej? Ale muszę trening i tak zrobić. To jest to, co się u mnie zacięło ostatnio. A nie, jednak mam tutaj bardziej podpuchnięte. Ciekawostka. Czy z alko, czy bez, i tak podpuchnięty jestem. Ciekawe, czy to jest od spania na dworzu i tych różnic temperatur, czy... Chociaż mówię, ogólnie śpiworek to robi robotę, nie? Śpiworek robi robotę i to była dobra inwestycja. No, natomiast minusem, nie nazywaj tego minusem, no ale dobra, jakby negatywizmem, nie no, to nie jest negatywizm. Jakby tych wszystkich treningów i tak dalej jest to, że jak już się wkręcisz, to już tak zostaje. Przecież ile z was osób się puka w łeb, kto by dziennie poświęcał 3 godziny na chodzenie? 3. 260 minut. Dobrze mówię wczoraj, tak, 260 minut wczoraj. No bo zrobiłem 2 godziny i 10 i godzinę 8 kilometrów, tak? Czyli średnio kilometr na 10 minut, czyli 80 minut. Bo to 80 i 120 to jest 300 minut dziennie. Trzeba jeszcze mieć czas. No niby się mówi, że trzeba mieć czas, ale czas to jest pojęcie względne, bardziej motywacja. Dobra, pij kawusie. Śniadanko, proszę księcia, jakby takie luksusowe dzisiaj. <laughs> Co w menu? <laughs> To samo co od 4 dni. Woo! Ale chleb tostowy dalej świeży, to jest chemia. Od razu widzę tego mema, co tam gościu się zajada jakimiś hampsami i twój pies jedzący od 5 lat to samo żarcie, robiący na widok michy. Jest już 11, a ja dalej nic nie robię. To jest takie konstruktywne nierobienie niczego. <laughs> Konstruktywne. Cały czas ważą się losy mojej dzisiejszej kąpieli. No jednak chciałbym to zrobić. No po prostu nic mi się nie chce. Ale to chyba tego jest urlop. A nie, 60 kilometrów 3 dni zrobił. Uś ty. Nie no dobra, ale no chociaż z 13 muszę zrobić. Najgorzej. Czuję się brudny, ale wyspany. Ale czuję się brudny, ale szczęśliwy. Mimo jakichś tam rzeczy, które gdzieś tam mnie trapią. No trudno. Dzisiaj będzie ciężka noc.
Totalnie już bez alkoholu, bez niczego, no bo fizycznie go nie ma, ale nie ciężka noc, bo bez alkoholu, tylko ciężka noc, bo tam. O, turysty się już zjechali. Już wczoraj muzyka upcyś dupcyś. I dzisiaj pewnie też będzie upcyś dupcyś, upcyś dupcyś. A wtedy węgorz. Zobaczymy. Przygotowuję się na mentalną podróż. Już sobie nawet ciuchy na zmianę naszykowałem. A dzisiaj ostatni dzień. Jeszcze pozwoliłem sobie, uraczyłem sobie zawezwać fotografa. Więc odtajnię miejscówkę na chwilę. Ale dlatego Marcina wezwałem na godzinkę, bo szkoda by było nie zrobić tutaj zdjęć mimo wszystko. Bo ja wiem, że praca pracą, urlop urlopem, ale... O, żeś pijak jesteś, o kurde. Jak do tego doszło? Nie wiem. Ale powiedzcie mi, jak do tego doszło? Pamiętam jakieś takie drakońskie sceny z wczoraj, że się księciuniowi już w główce szuruburu zrobiło i się położył księciunio spać. A potem księciunio patrzy, że nie ma telefonu, bo sobie budzik chciał nastawić. I poszedł szukać telefonu. I musiał znaleźć latareczkę. <laughs> To jest w ogóle masakra. I znalazłem ten telefon. Więc jak pamiętam, to w ogóle nie jest źle. I moja czapka już wyschła. To też jest dobra oznaka. Znaczy mam nadzieję, że wyschła. Znaczy to nie jest piękne, posłuchajcie. Więc z bycia sam dzisiaj już nie będę przez chwilę sam. Ale jestem w ogóle gdzieś... Się jeszcze wczoraj musiałem... No to pamiętam, że się glebnąłem. Więc teraz myłem spodenki, ale wszędzie te ślimoki ten śluz zostawiają. Więc te ślimoki tu są uciążliwe na tym obozowisku. Ale cóż, słuchajcie. No risk, no fun. Ech, w oczekiwaniu na nieuniknione, czyli wejdę do tej wody. Ale tak sobie mówię cały czas. I czekaniu na Marcina. Aż przemontowałem z nudów się na spławik znowu. Może to ten dzień dziś? Dobra, dojechał do mnie mój przyjaciel fotopstryczek.
Siemka.
Zatem to jest ta chwila, słuchajcie, to jest ta chwila, gdzie idę po żel i muszę się tu wykąpać, bo jeszcze przed chwilą w wodzie, więc wiesz, że atmosfera w wodzie jest nieprzyjazna. No ale trudno, no nie mogę cały czas siedzieć i śmierdzieć. Znaczy pewnie mogę, ale znaczy pewnie nie śmierdzę, bo pachnie wszystkimi olejkami eterycznymi i przeciwkleszczowymi. Natomiast tak, to jest pierwsza obca osoba dopuszczona do obozowiska i koczowiska łysego.
A, najgorzej. Jak ci się, Marcinku, podoba moje M1? <laughs>
Fajnie, ustrojone miejsce, cichutko.
No.
Z dala od ludzi, dojazd, no.
Wczoraj było tylko upierdliwie. Kto to już dzwoni do mnie? Najgorzej, że ktoś dzwoni. Dobra, zróbmy to, zróbmy to. Jezus. Jezus. Najgorzej. Teraz powinienem śpiewać. Zdradziłaś, kurczę mnie. Rzucę się w morskie fale, ale nie utopię się, bo kurczę pływam doskonale. <laughs> A najgorzej. A! Klatę mi widać. Tak, brzuch ostatnio ogoliłem, tak for fun. No co, życie. Jezus Maria. Ja już wiem, dlaczego ja nie chciałem tego robić, słuchajcie. Ponoć do pasa jest najgorzej. Nie. Zrobiłem to. On to potwierdza.
Tak było ciężko, ale
<laughs> Słuchajcie. Teraz mogę powiedzieć, że mycie to nie jest fajna rzecz. Ale obywatel schudł, obywatelowi żebra widać. O. Dobra, muszę, bo się zamarznę. Nie no, nie zamarznę, ale w ogóle, ej, wiecie, że wczoraj pogoda pokazywała, że ma być 26 stopni dzisiaj, a jest max 21? O, tętno jakie mam, 122. O, od razu lepiej, nie? O, wory mi zeszły spod oczu. <laughs> Fotopstryczek. Dobrze robi sesje ślubne i weselne. Zaczyna od 6000. 10% dla mnie. No, dobra, słuchajcie. Ja zaraz skończę z Marcinem i idę kroczkować. Tak sobie postanowiłem. Słuchajcie, tylko na sekundę tarczę zdjąłem z siebie w postaci umyłem się i już od razu siedział na mnie kleszcz. Od razu. Ale co lepsze, Marcin tylko poszedł zrobić zdjęcia, wrócił, już po nim łaził kleszcz. Taki jest wysyp kleszczy w tym roku. I znowu zostałem sam jak palec. Ale jakoś to mi nie przeszkadza. Nawet wręcz cieszy mnie to. Boże, gdzie moja godność wczoraj się podziała? No nic, sytuacja się nie powtórzy, bo mówię, w tygodniu to ja już w ogóle nie piję. Na urlopie to sobie mogę pozwolić. A tak jak nie piję i trenuję, to tylko zdarza się, że w sobotę się zabaluję. No i tyle. Dzisiaj naprawdę luźniej. Dzisiaj chcę zrobić maks 6 km. Potem z 6 i może 7. Tak, żeby z 13, 14 zamknąć, bo jutro chcę ostrzej pójść. Więc zobaczymy.
Pogoda piękna, tylko ten wieter. Wieter mnie przeszkadza strasznie. No dobra, 6,5 za mną. <clears throat> Może jeszcze coś dzisiaj dostukam, ale nie. Chyba chcę zregenerować organizm po 3 dniach chodzenia. I niepokoi mnie bardzo duża ilość ludzi, więc aż tak mocno nie jest mi obojętne zostawianie obozowiska. No, ale 14 dobiła, więc też jakoś to się dzisiaj na nic nie robieniu przewinęło i przeciągnęło. To chyba będzie najkrótszy vlog, albo nie wiem, to się jeszcze okaże. Halo, puk, puk, śmierdzi tu menelem. No bo spałeś tam, łysy. Jak menel. Kurde, żeby trochę cieplejsza woda była, bo ja lubię pływać. To bym se popływał, no. Ale ani jednego dnia nie żałuję i powtarzam to codziennie. Absolutnie. No ale już bym nie mógł zostać ani dnia dłużej bez dostaw. Została mi ostatnia puszka żarcia. W ogóle okrojone to wszystko zostało. Ostatnia paczka fajek teraz właśnie poszła, więc nie, absolutnie nie. Jedyny minus to te kleszczozaury, ale to jeszcze nie jest taki minus. O. I to drzewo też próbowałem wczoraj łapać i mi się w rękach. Znaczy, wyobraźcie sobie drogę Menela do domu, gdzie jeszcze drzewo musiał złapać po drodze. To jest wstyd. Z drugiej strony, wiecie, jakby vlogi nie są reżyserowane, gadam sobie do patyka, bo lubię tą publiczność tutaj, uwielbiam. I zawsze jak mam trochę dobry humor i w miarę coś się ciekawego dzieje, to nagrywam. I jakby nie sprawia mi to żadnego kłopotu, broń Panie Boże, żeby mi to sprawiało kłopot. Więc też pisali ludzie w komentarzach, że odpocznij, a nie tam będziesz kamerował. Jakby w momencie, kiedy nie reżyserujesz niczego, nie udajesz nikogo, ani nic się nie dzieje, to nie jest to kłopot. Inaczej jest trochę na miłośnikach, gdzie trzeba się przygotować do materiału, przygotować wszystko i tak dalej, no tam już jest kłopot, nie? Tam już jakaś tam reżyseria wchodzi w grę, natomiast tam dalej jestem sobą. No ale mówię, no, najważniejsze to być sobą, więc... No, pogrążam się w zadumie, smutku i żalu nad tym, dlaczego nic nie bierze. Trochę duży jak na żywca. Nie lubię być niehumanitarny, ale pułkownik Okoń zeżarł tak głęboko, że pewnie nic z tego nie będzie. Więc będzie zrobił za żywca martwą rybkę, pójdzie do roboty. I teraz zasady gry ulegają zmianie. <laughs> Cieszę się jak małe dziecko. Yeah. I teraz zasady gry się zmieniły. Towarzysz Okoń pływa tam, Bojkę dociążyłem jeszcze oliwką, czego się nie robi, ale ja zrobiłem, żeby mniej go znosiło, ale i tak go będzie znosić. No i czekamy. To już nic poza czekaniem nie zostało tak naprawdę. Najwyżej, nawet nie będę chyba marnował, najwyżej na noc jeszcze tą trzecią wędkę sobie w nią wstawię światełko i zostawię też go na węgorego. Zrobię dwa grunty i 16. No. I zgodnie z oczekiwaniami nic nie bierze. Nawet na już teraz trupka. No minus to jest ten wiatr. Nawet jak dociążyłem sobie, to i tak mi wymiata. Wyrzucam go tam, a jest teraz tam, nie? Ale zostawię sobie tego trupka i użyję go hitro w nocy. To będzie dobry plan. To będzie dobry plan. To będzie bardzo dobry plan. No, a wędkę to tylko przykładam tą z gruntem, nie? Jakby tutaj w ogóle żaden apel ryb. No, dziwię się, bo przez tyle dni na gruncie w dzień nic nie złowić, to kurde, duża płoć mogłaby romnąć te rosówki. Okonie się zdarzały, szczupak potrafił walnąć, więc no. To mamy na koncie na razie dwa węgorze. Bardzo ładnie. I jednego okonka. No, dwojga złego. Tu już się taka ceremonia robi, tradycja. Codziennie to samo, ale jest awaria. Jest poważna awaria. Trzeba ją naprawić obozowymi sposobami. No, bardzo dobra robota. <laughs> Czy to mnie wstrzymie? Halo, przepraszam. Tu strytowałem, tu strytowałem. Super, super siedzonko. Super, super. Profesjonalne. O, no i? No i gówno. Chyba. Jakoś trzyma, ale ciekawe, czy mi nockę przeżyje. Nie, no to jest jakieś straszliwe nieporozumienie. Szczerze, za te tańsze, no-name'owe do dzisiaj mi trzymają. Aj. Pojedzone, posprzątane. Kurwa, pokleszczone oczywiście. Łaził znowu dziad po mnie. I bardzo mu nie smakuje, nie? Jemu się bardzo to nie podoba. Ja nie wiem, ile w tym roku jest kleszczy. Przez 11 lat nie miałem ani jednego na sobie, a co dopiero wczepionego. A teraz proszę bardzo. No ale to jest taki szerszy problem. Więc te moje mazidło działa, bo przynajmniej żaden się nie wkleja, nie wczepia. No ale dobrze. Mazidła po to są, żeby działać. A jakie mazidło? No to trzeba oglądać, było wszystkie vlogi z wyjazdu. Hihi.
Dobra, czas łowienia. Idę przerzucić mojego żywca. Normalnie, kurde, impreza się rozkręca. Lalalala, przestań tańczyć. Przestań, przestań. Już, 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 już. Nieźle. Zatem mój żywiec pójdzie na trupka na wieczór. A to będzie nowy żywiec. <laughs> A jednak. No jednak. Jednak jeszcze tupnę. Chociaż z 4 kilometry. Tak, żeby tą ponad dyszkę mieć. Żeby średnie nie zaniżać. Kurde, powiem wam, też tak macie, że ten ostatni dzień, no niby jestem tu u siebie w lasach, nie? I tak dalej, ale tam się stworzył mi mikroklimat. Mini moja mała wioska. I nie wiem, czy tak macie, że ten ostatni dzień z takim smutkiem, że to już jutro, a że to trzeba się zwinąć. Jakby totalnie pierwszy raz w życiu, mimo że zawsze tak miałem. Jak gdzieś daleko jechałem, na wakacje się jeździło, albo nawet tutaj do Kościerzyny przyjeżdżałem już z Miłośnikową 11 lat temu i się na tydzień przyjeżdżało i trzeba było wracać i taki smutek, no bo to odległość. A tu kurde, no blisko jestem, nie? Jakby to jest jakby do godziny drogi ode mnie i spoko, pieszko. Czyli jakieś tam 10 minut samochodem. Ale jest taki smutek. To fakt, te lasy mam też wychodzone, ale nigdy na tym jeziorze nie siedziałem. No, przygoda fajna, pewnie w piątym dniu, ostatnim, będę podsumowywał, bo też koszta pewnie policzę, ale koszta są żadne. Ja nie wiem, czy 100 zł przekroczyłem na takie 5 dni. No ale namiot, ale śpiwór, ale coś tam. Kurde, większe rzeczy możecie pożyczyć od znajomych. Na pewno ktoś gdzieś ma jakiś namiot. No, są jakieś tam minusy. Też na pewno, ale to też jutro wszystko podsumuję. Dobra, ja idę pieszkać dalej. O, jak fazowski teraz chodzę. Idę pieszkać dalej i widzimy się na zachód słońca w obozie. Jest 6:30. No i postanowiłem, że jak wrócę, to odpalam Pogromców Jezior, wyciągam drugą kamerę i tak zrobię. Ale wy to musicie mieć fajnie, oglądając taki tu rano, taki tu już teraz taki no ciekawostka. A, tylko 11 km dzisiaj. Chlip. Dobra, idę się poprzestawiać już do nocki, bo jest godzina 19, a to do nocki jeszcze kawałek. No ale idę się już poprzestawiać i I tyle. Będziemy sumować ten dzień. Pewnie tak jak myślałem, że krótki vlog, bo jestem bez... No nie no, taki zamotany dzisiaj jestem. O. Ech, po 20 pięknie się robi, jak słońce zachodzi. Słuchajcie, kończę czwarty i no nie ostatni, bo jeszcze jutro kawałek, tam początek i tak dalej. Ale czwarty dzień życia w lesie. Przeszczęśliwego życia w lesie. Więc koniecznie, jeżeli się te odcinki podobały, to pamiętaj, jak dobrnąłeś do tego miejsca. No kciuk, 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 kciuk. Co to jest? 30-40 tysięcy wyświetleń i 2-3 tysiące osób łaskawie kliknęło. No to tak to nie działa, słuchajcie, tak to nie działa. Więc co, uciekam się, uciekam, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Cześć!